Martin, to dość zaskakujący pomysł, że postanowiliście startować w rallycrossie. Skąd ta decyzja, skąd ten pomysł?
Decyzja rodziła się od momentu mojego wypadku w Maroko. To była decyzja spontaniczna. Zacząłem, byłem zły na siebie. Była, e, było to wszystko pod wielkim znakiem zapytania, czy będę jeszcze kiedykolwiek w stanie usiąść na tak długie dystanse do samochodu. Okazało się, że jestem w stanie, ale chcę spróbować czegoś nowego. Chcę spróbować sportu, który jest zupełnie inny od poprzedniego. Krótkie dystanse, dynamicznie, zawodnicy obok mnie, a nie w kolejce do startu. E, lubię nowe wyzwania i dzięki temu, dzięki e, determinacji znaleźliśmy się, znajdujemy się za chwilę na e, linii startowej w Portugalii. No zobaczymy, jak będzie. Ja jestem napełniony optymizmem i wiem o tym, że dołożymy wszelkich starań, żeby to poszło naprawdę szybko.
No właśnie, pierwszy start już za tydzień, za, za tobą dwa dni testów w Słomczynie. Jak się odnajdujesz w tym samochodzie?
E, zupełnie inaczej niż w mojej poprzedniej rajdówce, co jest oczywiste. Jesteście branżowo, mocno branżowi, teraz skupię się na mocno takich branżowych informacjach. E, Ja dzielę samochód na tak, każdy z nas dzieli samochód na przyspieszenie, zakręcanie, hamowanie. Przyspieszenie nie robi dla mnie jakiegoś większego wrażenia, ponieważ jest ono podobne do, do, do Miniaka wcześniej, jak, jak, jak Miniak przyspiesza, bo to był też bardzo mocny samochód. E, zakręcanie to oczywista sprawa, że auto jest dużo niższe, sliki, e, potężna przyczepność, ale na mnie bezpośrednio robi największe wrażenie hamowanie. Ja nigdy nie jeździłem tak szybko hamującym samochodem. Mam, po prostu jest tak, że jadę, jadę, jadę. Mój, mój, moja głowa z racji doświadczenia w rajdzie cross country mówi hamuj, to liczę jeszcze do dwóch, do trzech i dopiero wciskam hamulec i jeszcze mam spory zapas. Niesamowicie trzymający się samochód, niesamowicie hamujący, świetnie się w tym samochodzie czuję. E, doświadczenie z rajdówki cross country przydaje się, to odruchy, ale także i z Lancera, z którego trenowałem podczas cross country, to wszystko jest podobne, chociaż skrzynia sekwencyjna w małym samochodzie e, jest dla mnie nowością.
Zaczynacie od niższej klasy. Jaki to jest program na rok, na dwa?
Program będzie się zmieniał adekwatnie do sytuacji. Ja oczywiście już po pierwszych kilometrach w lightach miałem ochotę jechać tą najmocniejszą klasą, zobaczyć jak jest, bo podobno jest spora różnica i to mnie trochę martwi i determinuje do tego, żeby być lepszym.
Czyli jest szansa na superkary?
Jest szansa na wszystko. Na pewno będę starał się e, w tych pierwszych wyścigach skupić na sobie, mówię na swojej jeździe, zobaczyć, jak się odnajdę, tak? Bo to jest zupełnie coś innego. Nigdy wcześniej nie miałem możliwości rywalizacji łokieć w łokieć, no chyba że kiedyś na podwórku rowerami się ścigaliśmy, ale to nie to samo. E, zobaczymy. Na pewno Supercar wchodzi w grę, e, a decyzja zostanie podjęta podczas sezonu i zobaczymy. Trzymajcie kciuki, żeby to poszło ok.
Czy starty w rallycrossie to już definitywne rozstanie z rajdami terenowymi?
To jest zbyt wcześnie, żeby cokolwiek mówić. Nie chciałbym być w tej chwili pod presją e, decydowania się. Będziemy wszystko na bieżąco obserwowali, decydowali w skali roku. Mamy kwiecień, do Dakaru jeszcze trochę czasu zostało. Miliony kilometrów zrobione przez, przez Krzysztofa, przeze mnie setki tysięcy, powodują, że ta, e, ta wiedza nie ucieka. Rajdy cross country to jest pomieszanie techniki jazdy, którą dalej ćwiczę w tej chwili, a taką wiedzą, takim know-how globetrottera. Ponieważ musimy wiedzieć, jak jeździć po wydmach, po kamieniach, jak, jak, jak oszczędzać samochód, jak o niego dbać, a z drugiej strony mamy technikę jazdy, czyli ja cały czas jestem, idę do przodu. To nie jest tak, że nagle zmieniam breakdance na balet, czy na balet na breakdance. Na breakdance. Cały czas jesteśmy, jesteśmy w motorsporcie, szybko się nas nie pozbędzie, pozbędziecie. Na pewno e, będę miał chrapkę na, na wzięcie udziału w Dakarze, choć jeszcze dzisiaj nie jestem w stanie powiedzieć, jak to się skończy.